Odcinek powstał dzięki zbiórce funduszy na Patronite, Buy Coffee oraz bezpośrednio na YouTube. Witam serdecznie wszystkich miłośników Diuny w drugim odcinku z serii przedstawiającej wydarzenia poprzedzające fabułę znaną z pierwszej części Kronik Diuny Franka Herberta. W poprzednim materiale przedstawiłem sytuację rodów Atrydów i Harkonnenów, pozycję i sytuację imperatora Elruda IX Corrino oraz początki działalności Pardota Kynesa, ojca słynnego Lieta, późniejszego Abu Naiba Fremenów. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to koniecznie to nadróbcie, a link znajdziecie w opisie. W tym materiale poznacie młodość Duncana Idaho, relacje Leta Atrydy z ojcem Polusem i matką Heleną oraz specyficzną przyjaźń między Szaddamem IV a Hasimirem Fenringiem. Nie przedłużając wstępu, rozsiądźcie się wygodnie w żywych, oswojonych fotelach i zaczynamy. Był rok 10154 po Gildii na planecie Giedi Prime, siedzibie rodu Harkonnenów. Rozczarowany wynikiem polowania na czerwia pustyni, bestia Raban postanowił dać upust swoim emocjom dzięki swojej ulubionej grze, czyli polowaniu na niewolników. Baronia, stolica planety, funkcjonowała dzięki niewolniczej pracy, podobnie jak cała gospodarka Harkonnenów. Tym razem nieszczęśnikiem, który wpadł w sidła Glosu, był chłopiec o numerze 11368, ośmioletni wówczas Duncan Idaho i jego rodzice, wujek i siostra, która została od razu zastrzelona. Wcześniej rodzice Idaho byli zwykłymi urzędnikami, którzy 6 miesięcy temu zostali aresztowani przez kobietę o imieniu Janes. Raban obiecał chłopcu, że jeśli uda mu się uciec w trakcie polowania, wygra wolność. Udało mu się i kapitan straży odprowadził go do celi i osobiście odwiedził go Glosu, ale nie po to, by go uwolnić, ale uświadomić, że ma ogromny potencjał i daje mu wiele zabawy. Wściekły Duncan wycedził, że nie jest numerem, ale ma nazwisko, a wtedy Raban zastrzelił z rusznicy laserowej jego rodziców i stwierdził, że nie ma już nazwiska. Tymczasem na Kaladanie Leto szykował się do wylotu na Ix. Jego matka Helena Atryda, pochodząca z rodu Richezów, byłych konkurentów Ixian, przez który jej ród odszedł w zapomnienie, próbowała namówić Polusa, by zmienić destynację podróży ich syna bezskutecznie. Helena gardziła mężem i jego szacunkiem i zamiłowaniem wobec nisko urodzonych poddanych. Uważała, że uwłaczało to godności szlachcica. Była chłodną matką i prawdopodobnie nie darzyła syna głębszymi uczuciami, ale na bankietach czy wyjazdach zgrywała przed innymi szlachcicami, że jest dobrą i kochającą matką.
Polus z biegiem lat, gdy zauważył, że jego żona nie jest zainteresowana jego uczuciami, przestał się starać i wdawał w liczne romanse. Namawiał swojego syna, by robił to samo, ale by uważał i nie obiecywał nic żadnej kobiecie. Jego zdaniem Leto był zbyt sztywny i za mało korzystał z rozrywek, jakie oferuje Kaladan. Na tydzień przed odlotem książę Atrydów ogłosił wielkie święto na część swojego pierworodnego starożytną korridę, czyli walkę z potężnymi saluskim bykiem. Leto nie podobał się ten pomysł, ale Polus stwierdził, że to buduje jego autorytet i zbliża do poddanych, którzy w zamian będą gotowi pójść za swoim przywódcą w ogień. Mentat i zbrojmistrz Atrydów Thufir Hawat zasugerował, by otępić zwierzę narkotykami, ale Polus go wyśmiał. Gdy nadszedł dzień korridy, na arenie Plaza del Toros książę stoczył godzinny pojedynek z saluskim bykiem, który wygrał. Wtedy zadedykował zwycięstwo synowi, którego wezwał do siebie, a cała ogromna publiczność zaczęła skandować jego imię i wtedy Leto wzruszył się i po raz pierwszy poczuł, jak przyszły władca rodu. Na Salusie Secundusie, planecie stolicy Imperium, 30-letni Szaddam IV Corrino grał z Hasimirem Fenringiem w luksusowej willi na wzgórzu. Lata temu wspólnie po cichu pozbyli się przyrodniego, starszego brata Szaddama, czyli Fafnira, który był pierwszy do tronu. Miało to polepszyć sytuację młodszego dziedzica Corrinów, ale wtedy stracił swoje ambicje i poddał się bogatym rozrywkom, jakie przysługiwały tylko synowi imperatora znanego wszechświata. Nie podobało się to Fenringowi, który będąc przyjacielem młodego Corrino od dzieciństwa, próbował wzbudzić w nim ambicje. Stwierdził, że jego ojciec w wieku 19 lat stał się imperatorem, to mimo, że miał 155 standardowych lat, pił dużo piwa przyprawowego i był żwawy jak bursek sardaukarów. Z kolei jego ojciec Fondil Corrino żył aż 175 lat. W ten sposób Hasimir usiłował uświadomić Szaddama, że jeśli chce zdobyć złoty tron lwa, musi w końcu zacząć działać. Ten dostrzegał ambicje Hasimira i zastanawiał się, czy w przyszłości ten nie obróci się przeciwko niemu. A był potężnym sprzymierzeńcem. Od dziecka studiował poradnik asasynów, który opiewał w techniki i sposoby skrytobójstwa, które były dozwolone w wojnach asasynów, między rodami, ale zakazane w knowaniach wewnątrz rodów. Jego zamiłowania wykorzystał sam imperator i na jego zlecenie Fenring pozbył się 50 ludzi. W końcu postanowił pomóc Shaddamowi i gdy Elrud spał, wbił w płat czołowy igłę, w której dostarczył nanourządzenie z katalizatorem i trucizną, która zaczęła działać dopiero po spożyciu piwa przyprawowego. Dlatego była niewykrywalna przez czujniki, a jej działanie polegało na stopniowej degeneracji mózgu, co będzie wyglądało na starzenie się.
Tymczasem na Wallachu 9, siedzibie zakonu Bene Gesserit od ponad 10 tysięcy lat, matka przełożona Hariszka zwołała konwokację, czyli walne zgromadzenie matek wielebnych z ważnego powodu. Tym razem chodziło o kluczową kwestię. Kwisatz, matka Anirula, czyli matka wielebna ukrytej rangi, która miała pełny wgląd do innej pamięci swoich żeńskich przodków, ogłosiła, że plan eugeniczny trwający prawie od początku zgromadzenia żeńskiego dobiega końca. Niedługo ma urodzić się Kwisatz Haderach, ten, który jest w wielu miejscach naraz, męski odpowiednik matki wielebnej, który dzięki wglądowi do innych wspomnień, nie tylko żeńskich, ale i męskich przodków, ma mieć doskonałą umiejętność prekognicji, czyli przewidywania przyszłości. Była to największa tajemnica zakonu, a od sukcesu dzieliły ich zaledwie 3 pokolenia. Potrzebowały genów Władimira Harkonnena, ale problemem był jego homoseksualizm. Tymczasem na Kaladanie Leto Atryda był gotowy do podróży na Ix. Wcześniej odwiedził planety Garu czy mglistą Pilargo, skąd pochodzili przodkowie Kaladańczyków, ale to było coś nowego. Książę Polus towarzyszył mu w podróży na liniowiec Gildii Kosmicznej, czekający na orbicie Kaladanu, i tam pożegnał się z synem, który wykonał mu atrycki salut otwartą dłonią w skroń. Przed odlotem Helena poleciła synowi, by ten zawsze używał serca, by osądzić, co jest prawdą. Przeświadczenia są ważniejsze od faktów, mawiała. Statek kosmiczny był ogromny, z wielką podzieloną ładownią, niezliczonymi pokładami i kajutami. Obsługiwali go pracownicy Gildii Kosmicznej, którzy wywodzili się z wyklętych rodów Landsraadu, które popełniły najcięższe przestępstwa, łamiąc Wielką Konwencję. Jednym z nich był ród Wake'ów, który został skazany na unicestwienie po trzeciej wojnie węglowej, ale niespodziewanie schronienia i autonomii udzieliła mu Gildia Kosmiczna. Leto był zafascynowany tym, co widział. Był bez gwardii osobistej, wbrew opozycji Heleny Atrydy, ponieważ według ojca taka samodzielna wyprawa dobrze mu zrobi. W trakcie trwającego 5 godzin postoju na orbicie planety Harmontep, Leto z przyjemnością zwiedzał otwarte zakątki liniowca, a następnym przystankiem był Ix. Dziedzic rodu Atrydów został przetransportowany na powierzchnię planety, która była lodowa i niegościnna, a niewielki port kosmiczny, na którym się znalazł, był niewielki i na środku pustkowia. Leto pomyślał, że to pułapka albo sabotaż i celowo został wyrzucony na środku niczego. Ale przypomniał sobie, że Gildia Kosmiczna zawsze zachowuje neutralność. Nagle z podziemnej windy wyszedł pulchny młodzieniec z jasno-blond włosami i na oko był rówieśnikiem Leto. Nosił mundur wojskowy z purpuromiedzianą iksjańską spirala na kołnierzu.
Atryda instynktownie sięgnął po nóż, ale po chwili zdał sobie sprawę, że to musi być Rombur Vernius, syn władcy planety Dominika Verniusa. Był 87. mężczyzną w kolejce do Złotego Tronu Lwa. Leto z kolei był bliżej spokrewniony z Corrinami, bo Elrud IX był jego pradziadem. Po oficjalnym przedstawieniu się Rombur zabrał Leto do serca planety, do podziemi, które kryły ogromne futurystyczne miasto ukryte przed wścibskimi oczami z zewnątrz czy atakiem z orbity planety. Wszyscy wyobrażali sobie Ix jako przemysłową planetę, podobną do Giedi Prime, ale nic z tych rzeczy. Piękne wieżowce i budynki z kryształu i marmur plazu połączone były siecią mostów i torów dla pociągów dryfowych. Leto zaczął zadawać pytania, w jaki sposób Iksjanom udało się zbudować tak potężne imperium. Jak się okazało, zawdzięczali to pracy suboidów, klasy robotniczej planety, która była efektem inżynierii genetycznej i jej przedstawiciele byli stworzeni do ciężkiej pracy i byli niezdolni do głębszych uczuć. Rombur zaprowadził Atrydę do rodowej siedziby, gdzie przywitali go otyły, ubrany w srebrzysto-złotą tunikę Earl, bo taki nosił tytuł Dominik Vernius, razem ze swoją piękną żoną Shando oraz jeszcze piękniejszą córką, ciemnorudą, ubraną w lawendową suknię Kalileą. Zgodnie z naukami matki, Leto oficjalnie przedstawił się, a po oficjalnej ceremonii Earl orzekł, że cieszy się, że formalności mają za sobą i pozwolił sobie na poufałość, ciesząc się, że jego przyjaciel Polus wysłał swojego syna na nauki do niego. Pochwalił się, że to on wymyślił dowcip z przywitaniem na pustkowiu. Na innej, zimowej i niegościnnej planecie Lankiveil, czyli jednej z dwóch planet należących do rodu Harkonnenów, służka Abulurda Harkonnena, byłego gubernatora Arrakis i przyrodniego brata Władimira Harkonnena, odnalazła sprawozdania finansowe i inne dokumenty dotyczące wydobycia melanżu na Diunie. Służka w rzeczywistości była jedną z najlepszych akolitek Bene Gesserit, mająca fotograficzną pamięć i umiejętność logicznego myślenia na poziomie nieomal mentackim. Ponadto znała 63 sposoby na pozbawienie życia ludzkiego, jedynie za pomocą palców. Jej tajnym zadaniem było znalezienie haków na Władimira Harkonnena, by zmusić go do oddania genów. Nie miała większego problemu, bo Abulurd pozwalał na swobodne przemieszczanie się po swojej rezydencji i nawet jadał ze służbą. Nie interesowała go polityka i związał się z miejscową, przysadzistą kobietą Emmi Raban, z którą doczekał się syna Glosu. Ten jednak nie wdał się w spokojnych rodziców, ale w ród Harkonnenów, lubując się w przemocy. Margot odkryła, że Harkonnenowie nielegalnie magazynują przyprawę, co było niezgodne z prawem, ponieważ każda wydobyta ilość miała być zaksięgowana i opodatkowana.
Z tą wiedzą omal natychmiast, tuż przed północą lokalnego czasu, do miasta Harko na Giedi Prime zawitał z niespodziewaną wizytą prom Bene Gesserit. Wladimir nie miał najmniejszej ochoty na kontakt z wiedźmami, jak wszyscy nazywali zgromadzenie żeńskie. Wypaczony mentat barona, wyszkolony przez Tleilaxu Peter de Vries, orzekł, że na jego pokładzie znajduje się matka wielebna Gaius Helen Mohiam i że czujniki nie wykryły na jego pokładzie żadnej broni, choć Peter przypomniał baronowi, że Bene Gesserit są bardzo niebezpieczne bez broni. Przez chwilę Harkonnen rozważał zniszczenie gości, ale byłoby to nierozważne, dlatego wyszedł im na spotkanie. Specjalnie ubrał się niechlujnie i przywitał w nieprzygotowanej sali audiencyjnej. Mohiam bez ogródek powiedziała, jaki jest cel jej wizyty i że potrzebuje genów barona. W przeciwnym razie Bene Gesserit ujawni imperatorowi skalę przemytu i nielegalnego składowania przyprawy, co w najlepszym przypadku zakończy się odebraniem koncesji na wydobycie, a w najgorszym unicestwieniem jego rodu. Peter potwierdził groźby zakonu i po mentackiej projekcji orzekł, że jedynym wyjściem jest poddać się żądaniom. Gaius obiecała, że dziedzic nie będzie miał żadnych roszczeń w stosunku do Wladimira. Ten zgodził się i polecił mentatowi, by natychmiast przenieść ukryte zapasy przyprawy z Giedi Prime na Lankiveil, tam gdzie nikt nie będzie jej szukał. Musiał też natychmiast zatrzeć wszelkie ślady swojej nielegalnej działalności. Powróćmy na Dune do imperialnego planetologa Pardota Kynesa, który niedawno znalazł się na planecie z misją jej zbadania, by ród Corrinów nie dał się oszukiwać rodom, które zajmują się wydobywaniem przyprawy. To, co zaprzątało umysł badacza, to fakt, skąd na Dune bierze się tlen, skoro praktycznie nie ma roślin i ich udział w jego wytwarzaniu musi być znikomy. Cieszył się z zadania, jakie powierzył mu sam imperator, bo Arrakis zdawała się najbardziej zagadkową planetą w całym wszechświecie. Wspominał swoje sukcesy na polu planetologii na Salusa Secundus, imperialnym, nuklearnym pustkowiu i więzieniu, z którego nie było ucieczki. To byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobał się Wam i jesteście ciekawi dalszych przygód młodego Leto Atrydy na Xie oraz w jaki sposób baron Harkonnen uniknie odpowiedzialności przed Elrudem IX. Dowiecie się też więcej o młodości Duncana Idaho oraz knowaniach Hasimira Fenringa i Shaddama IV Corrino. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału w całości oraz specjalne podziękowania wędrują do moich wspierających, bez których nie byłoby mojej działalności. Nie zapominajcie o najważniejszym. Przyprawa musi płynąć.